Jeśli coraz częściej masz wrażenie, że jakaś relacja cię przeciąża, że po rozmowie z konkretną osobą zamiast ulgi pojawia się napięcie w ciele, trudności ze snem albo przyspieszone bicie serca, to jest moment, żeby się zatrzymać. To wcale nie musi być twoja nadwrażliwość, tylko konkretny sygnał, że w twoim otoczeniu jest ktoś, kogo można nazwać emocjonalnym wampirem. Osobą, która w relacji stopniowo odbiera ci energię, spokój i poczucie bezpieczeństwa. W dzisiejszym filmie opowiem, co kryje się za tym określeniem, co może dziać się w twoim ciele i psychice, gdy żyjesz w takiej relacji oraz jak zacząć traktować te sygnały jako informację, że coś w tej relacji ci nie służy. Zapraszam. Kiedy mówię o emocjonalnym wampirze, nie mam na myśli kogoś z natury złego, tylko konkretny sposób funkcjonowania w relacjach. To osoba, która bardzo dobrze czyta emocje innych ludzi, widzi, co czujesz, wyłapuje twoje reakcje, ale nie po to, żeby cię wesprzeć, tylko po to, żeby mieć nad tobą większy wpływ. Taka osoba ma empatię raczej w głowie niż w sercu. Wie, jakie słowa wypada powiedzieć, jak zareagować, żeby wypaść w porządku, ale tak naprawdę nie współodczuwa twojego bólu. Do tego dochodzi bardzo wysoki próg lęku. Tam, gdzie większość osób zatrzymuje się, bo czuje, że to już za daleko, emocjonalny wampir idzie krok dalej. Traktuje twoje granice jak coś, co można naginać, przesuwać i testować. Sprawdza, jak zareagujesz, gdy podniesie głos, zlekceważy twoją prośbę albo wyśmieje twoje odczucia. Jeśli nie zaprotestujesz, uzna, że ma zielone światło, żeby robić to częściej i mocniej. Często za takim stylem funkcjonowania stoi bardzo przyjemny obraz na zewnątrz. Emocjonalny wampir jest zazwyczaj towarzysko sprawny. Potrafi wejść w grupę, szybko złapać kontakt, zrobić świetne pierwsze wrażenie. Bywa czarujący, zadbany, mówi w sposób, który dobrze się słucha. Kilka rozmów, kilka bardzo trafnych komplementów, parę gestów szczególnej uwagi i pojawia się w tobie poczucie, że ktoś wreszcie naprawdę cię rozumie. Ale warto jasno powiedzieć, ten urok nie jest przypadkowy. To narzędzie do budowania wpływu. Ma doprowadzić do tego, że zainwestujesz w te relacje swoje emocje, swój czas, a często także ważne decyzje. Z czasem zaczynasz zauważać, że to druga strona ma coraz większy wpływ na to, jak organizujesz swój dzień, swoje wybory i swoje życie, A twoje poczucie swobody stopniowo się zmniejsza. Jeśli sięgniemy do klasyfikacji zaburzeń osobowości, to znajdziemy tam różne nazwy pasujące do tego stylu funkcjonowania. Czy to narcyzm, rysy psychopatyczne, czy socjopatyczne. W codziennym życiu ważniejsze od etykiety jest jednak to, jak taka osobowość traktuje zasady. Emocjonalny wampir widzi normy społeczne i prawne, ale nie bierze ich za bardzo do siebie. Granice innych ludzi istnieją dla niego tylko wtedy, kiedy nie kolidują z jego celem. Przepisy można dopasować do sytuacji, obietnice można odwrócić tak, żeby wyszło inaczej, a winę przerzucić na kogoś obok. W praktyce brzmi to na przykład tak. To ty przesadzasz, robisz problem. Gdybyś inaczej się zachowywała, nie musiałbym tak reagować. Fakty są ustawione w taki sposób, żeby odpowiedzialność za to, co się dzieje, zawsze spadła na drugą stronę. W bliskich relacjach taka osoba zachowuje się jak samotny łowca. Nie chodzi jej o partnerską więź, tylko o znalezienie kogoś, kogo da się krok po kroku podporządkować. Z czasem miłość zaczyna znaczyć coś bardzo jednostronnego. Druga osoba ma się częściej dostosowywać, ustępować, rezygnować z własnych planów i granic po to, żeby tej pierwszej było wygodnie i żeby czuła się dobrze. Po stronie emocjonalnego wampira rośnie potrzeba kontroli i panowania nad sytuacją. Po stronie drugiej osoby pojawia się coraz częściej uległość i myśli w stylu: może przesadzam, może to ja mam problem? Jeśli słuchając tego czujesz, że ten opis jest niepokojąco znajomy, że pasuje do kogoś z twojego otoczenia albo momentami do ciebie samej, do ciebie samego, to jest dobry moment, żeby się zatrzymać i przyjrzeć temu uważniej. Emocjonalny wampir rzadko pokazuje, jaki jest naprawdę. Zwykle funkcjonuje jak bardzo sprawny aktor społeczny. Ma przygotowanych kilka ról i dobrze wie, kiedy której użyć. W grupie znajomych potrafi być dowcipny i kontaktowy. W pracy odpowiedzialny i godny zaufania. W rozmowie w cztery oczy kimś, kto deklaruje, że widzi cię lepiej niż inni i wyjątkowo dobrze cię rozumie. Te role nie są przypadkowe, są dobrane tak, aby stopniowo budować wpływ, lojalność i poczucie, że bez tej konkretnej osoby twoje funkcjonowanie będzie trudniejsze. Jedną z najczęściej wykorzystywanych ról jest rola zbawcy. W tej wersji emocjonalny wampir przedstawia się jako ktoś szczególnie opiekuńczy i ponadprzeciętnie troskliwy. Pojawiają się komunikaty w rodzaju: wszyscy cię zawiedli, ale ja cię nie zostawię. Nikt cię tak nie rozumie jak ja.
Dla osoby, która jest w kryzysie albo trudnym momencie życia, takie słowa mogą być naprawdę bardzo kojące. Ale problem zaczyna się wtedy, gdy za tą deklarowaną pomocą krok po kroku pojawiają się warunki. Skoro możesz liczyć tylko na mnie, to słuchaj, co mówię. Jeśli robisz inaczej, to znaczy, że tak naprawdę nie chcesz sobie pomóc. Z roli wspierającego robi się rola kogoś, kto rości sobie prawa do decydowania o twoich wyborach, tempie zmian i kierunku twojego życia. Druga, równie skuteczna rola to rola ofiary. W tej konfiguracji emocjonalny wampir nie obiecuje, że cię uratuje, bo to on potrzebuje pomocy. Podkreśla swój ból, swoją krzywdę, swoje ograniczenia. Często opowiada o bardzo trudnych doświadczeniach, trudnym dzieciństwie, chorobach, niesprawiedliwości, o tym, że życie doświadczyło go czy ją bardziej niż innych. Ale same mówienie o cierpieniu nie jest niczym złym. Wielu z nas ma za sobą realnie ciężkie doświadczenia. Różnica jednak polega na tym, że tutaj ten ból staje się narzędziem do sterowania twoimi reakcjami. Pojawiają się zdania typu: jeśli odejdziesz, ja sobie nie poradzę. Wiesz, że jestem słaby, słaba, jak możesz mi to robić? Zamiast rozmowy o faktach pojawia się szantaż emocjonalny oparty na poczuciu winy i odpowiedzialności za czyjeś emocje. W obu rolach, zarówno zbawcy, jak i ofiary, cel jest w gruncie rzeczy podobny. Poszerzyć zakres kontroli nad tobą. Kiedy zaczynasz wierzyć, że tylko ta jedna osoba może cię uratować, albo że bez ciebie ta osoba się rozpadnie, to łatwo przesuwasz swoje granice. Zamiast pytać siebie, czy ja się w tej relacji dobrze czuję, to zaczynasz żyć według pytania, co jeszcze muszę zrobić, żeby on był zadowolony, żeby się nie obraził. Jeśli zauważasz, że stale czujesz wobec tej osoby dług, na przykład wdzięczność albo lojalność, to warto sprawdzić, czy nie masz do czynienia z bardzo sprawnie odgrywaną maską emocjonalnego wampira. Emocjonalny wampir opiera swoje działanie na dwóch bardzo silnych potrzebach psychologicznych. Potrzebie akceptacji i potrzebie przynależności. Najpierw pojawia się akceptacja. Słyszysz, że nic nie musisz udowadniać, że właśnie taki jesteś idealny, że ktoś widzi w tobie wartość tam, gdzie inni widzieli głównie braki. Jeśli masz za sobą doświadczenia krytyki, porzucenia, poczucia bycia gorszą, gorszym, to takie komunikaty działają bardzo szybko. Obniżają czujność, budują poczucie wyjątkowej więzi i wdzięczność wobec tej konkretnej osoby.
Drugi element to przynależność, poczucie my wobec reszty świata. Stopniowo pojawia się narracja, że ta relacja jest szczególna, a otoczenie mniej ważne, mniej rozumiejące i mniej godne zaufania. Coraz częściej to właśnie ta jedna osoba staje się głównym punktem odniesienia. Z czasem mniej liczysz się ze swoim własnym osądem i wsparciem innych ludzi, a coraz bardziej z jej reakcjami. Im węższy staje się krąg, na którym polegasz, tym łatwiej twoje decyzje kształtować, a jednocześnie tym trudniej zauważyć, że granice zostały już dawno przesunięte. Emocjonalny wampir jest też bardzo sprawny w układaniu historii o tym, co się dzieje w jego relacji. W tej historii to on zawsze wypada na osobę rozsądną i przewidującą, a druga strona na kogoś, kto bez niego podejmuje złe decyzje. Kiedy pojawia się sukces, to pada komunikat w rodzaju udało się, bo mnie posłuchałeś czy posłuchałaś, a gdy coś nie wyjdzie, to mówiłem, żeby tak nie robić. Nie posłuchałeś, nie posłuchałaś, to masz efekt. Jednym słowem, sukces przypisywany jest jemu, a odpowiedzialność za porażkę drugiej osobie. Z czasem ktoś uwikłany w taką relację zaczyna mocno wierzyć, że samodzielnie nie dowozi, że działa skutecznie tylko wtedy, gdy opiera się na wskazówkach emocjonalnego wampira. I to wzmacnia zależność, bo im mocniejsze przekonanie, że bez tej relacji trudno sobie poradzić, tym łatwiej rezygnować z własnej oceny sytuacji i podporządkowywać się cudzym decyzjom. Relacja z emocjonalnym wampirem bardzo często zaczyna się w sposób, który z zewnątrz wygląda wręcz idealnie. W pierwszej fazie zakochania, silnej fascynacji i idealizacji druga osoba jest obsypywana uwagą, uznaniem, gestami szczególnego traktowania. Pojawia się przekaz, że ta więź jest wyjątkowa, nieporównywalna z innymi, a równolegle stopniowo obniżane jest zaufanie do otoczenia, znajomych, rodziny, współpracowników. Z czasem to właśnie emocjonalny wampir staje się głównym punktem odniesienia. Jego opinia zaczyna ważyć bardziej niż własna ocena czy zdanie innych ludzi. W drugiej fazie pojawia się stopniowe uzależnianie. Miejsce zachwytów zajmują komentarze krytyki, zawstydzanie i ośmieszanie drobnych odstępstw od oczekiwań. Rośnie poziom kontroli nad czasem, decyzjami, pieniędzmi, a bywa, że także nad wyglądem czy seksualnością. Coraz częściej pojawia się szantaż emocjonalny i odwoływanie się do rzekomego długu wdzięczności.
Skoro tyle dla ciebie robię, to masz się dostosować. Niezależnie od płci i roli, emocjonalnym wampirem może być partner, partnerka, przyjaciel, rodzic czy przełożony. Mechanizm jest podobny. Im gorzej ktoś myśli o sobie i swoim otoczeniu, tym mocniej przywiązuje się do tej jednej relacji i tym trudniej uwierzyć, że życie poza nią w ogóle jest możliwe. W relacji z emocjonalnym wampirem ważne jest jedno. To nie jest osoba, z którą da się konstruktywnie wygrać na argumenty. Taki człowiek nie opiera się na tych samych zasadach co druga strona, na etyce, uczciwości czy wzajemności. Wygrana oznacza dla niego przede wszystkim kontrolę, przewagę i poczucie mocy, a nie zrozumienie czy porozumienie. Dlatego próby tłumaczenia, udowadniania racji czy uczenia empatii bardzo często kończą się na tym, że osoba uwikłana w te relacje jest jeszcze bardziej wyczerpana i zagubiona. Można przyjąć, że realna zmiana osoby o rysach emocjonalnego wampira jest możliwa, ale tylko wtedy, gdy spełnionych jest kilka twardych warunków. I to nie jest kwestia przeprosin, chwilowego opamiętania czy obietnicy poprawy po jednej kłótni. Po pierwsze, potrzebne jest jasne nazwanie problemu. Chodzi o uznanie, że to, co się dzieje, ma charakter przemocowy. Obejmuje manipulację, przekraczanie granic, ranienie innych osób i nie jest jednorazowym wybrykiem, tylko stałym sposobem funkcjonowania w relacjach. Po drugie, konieczna jest świadomość skutków. Osoba o takim profilu musi zobaczyć, że jej zachowania realnie niszczą relacje, powodują cierpienie, a z czasem uderzają także w jej własne życie rodzinne, zawodowe i społeczne oraz w jej zdrowie psychiczne i fizyczne. Po trzecie, musi pojawić się zrozumienie, że mamy do czynienia z utrwalonym schematem, a nie pojedynczym błędem. Taki schemat ma tendencję do powtarzania się w kolejnych relacjach i do nasilania się w sytuacjach stresu. I po czwarte, potrzebna jest decyzja o wejściu w profesjonalny proces pomocy. Zmiana tego typu wzorców jest zwykle poza zasięgiem samych postanowień i deklaracji składanych bliskim. Wymaga dłuższej i uporządkowanej pracy z osobą z zewnątrz. I na koniec ważne jest nie tylko to, jak działa emocjonalny wampir, ale też co może pomóc osobie, która z takiej relacji wychodzi. I w tej części będę opierała się na 6 zasadach inspirowanych Tao.
Po pierwsze, zakładamy, że osoba, która pojawia się w naszym życiu, jest w pewnym sensie właściwą osobą, bo coś nam pokazuje, nasze granice, schematy i potrzeby. I zamiast pytać, dlaczego to mnie spotkało, to warto zapytać, czego ta relacja mnie nauczyła i czego już nie chcę powtarzać. Po drugie, to, co się wydarzyło, już się nie cofnie. Przeszłości nie da się ani poprawić, ani odwołać, ale można przestać ją wypierać i zacząć wyciągać konkretne wnioski, żeby nie wchodzić w te same układy po raz kolejny. Po trzecie, obecny moment jest zawsze właściwym czasem na ruch. Zawsze można zacząć inaczej myśleć o sobie, inaczej stawiać granice, a w razie potrzeby odejść. Czasem najlepszym rozwiązaniem w toksycznej relacji jest przerwanie kontaktu i domknięcie jej również na poziomie codziennej komunikacji. Po czwarte, jeśli coś się kończy, to naprawdę się kończy. Żeby nowa relacja miała szansę być zdrowsza, to poprzednia musi być domknięta nie tylko formalnie, ale też emocjonalnie. Powrót do starych układów zazwyczaj oznacza powrót do tych samych schematów. Po piąte, w danym momencie podejmowaliśmy takie decyzje, na jakie pozwalały nam ówczesne zasoby, wiedza i doświadczenie. I surowe ocenianie siebie z dzisiejszej perspektywy nie zmienia faktów. Za to odbiera nam siłę na zmianę. A praca nad sobą teraz pozwala podejmować lepsze decyzje w przyszłości. I po szóste, warto świadomie domykać sprawy. Nie tylko te formalne, ale też te w sercu. Niewyjaśnione rozmowy, niedokończone konflikty, ciągłe analizowanie tego, co ktoś powiedział albo zrobił. Takie otwarte wątki zużywają bardzo dużo energii. Decyzja, że dana relacja czy sytuacja jest zakończona, nawet jeśli nie miała idealnego finału, pozwala odzyskać uwagę i siłę, które można przeznaczyć na budowanie zdrowszych relacji. A więc, jeśli czujesz, że ten temat dotyczy także Ciebie i chcesz przyjrzeć się głębiej temu, jak wyglądają Twoje granice w relacjach i co sprawia, że trwasz w układach, które Ci nie służą, to zapraszam Cię do coachingu kognitywnego 1 na 1 ze mną. Jeśli wolisz na początku czerpać treści i inspiracje, to zaobserwuj ten kanał i dołącz do newslettera. Link znajdziesz w opisie. A jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, to podziel się nim z kimś, kto być może właśnie teraz potrzebuje spojrzeć na swoją relację z innej perspektywy. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.